To nasze dzisiejsze spotkanie, ono jest, powiedziałbym, wielowymiarowe. Przychodzimy tutaj dla pewnego doświadczenia. Dzieje się coś ważnego w naszym życiu i wieki o tym zaświadczają, że człowiek wierzący w naszej ojczyźnie powinien, powiedziałbym, dla uwiarygodnienia samego siebie i swojej drogi życiowej jednak podążyć na Jasną Górę, żeby tutaj jakby ostatecznie przekonać się co do słuszności swojej drogi. Nie dziwmy się, że to tutaj prowadzą te drogi. Zresztą to, co zaśpiewaliście w pieśni na wejście, to nie jest kłamstwo. Miejsce to wybrał Pan. Naprawdę nie wiemy, z jakich powodów ponad 600 lat temu dla tego narodu Bóg wybrał to miejsce. Natomiast całe wieki będą uwielbiać Boga, że to miejsce jest związane z Matką Zbawiciela i że ona tutaj jest dana ku pomocy narodowi polskiemu, co się rozumie, że szczególnie jest dana ku obronie i ku pomocy każdego z obywateli tej umiłowanej ojczyzny. Dlatego, a nie z innego powodu, przychodzimy w to miejsce, żeby uzyskać to, co jest nam bardzo potrzebne. Takie jakby przejrzenie się w tym wszystkim, co dotyczy naszego życia, naszego powołania. To słowo powołanie, ono na różny sposób tutaj już wybrzmiało i będzie wybrzmiewać. Natomiast bardzo zachęcam, żebyście, kochani, patrzyli na wielkie sprawy przez umiejętność jakiegoś spojrzenia bardzo praktycznego i bardzo prostego w zrozumieniu.
Jeśli pojawia się termin powołanie, to przecież przyznacie, że to jest jakiś bardzo rozległy, teoretyczny termin. A tu trzeba się z tym zmierzyć jako z czymś, co jest dla nas absolutnie podstawowe w życiu. No więc jak to rozumieć? Najprościej, jak tylko można by to ująć, to jest scenariusz naszego życia, ale napisany przez Pana Boga, nie przez nas. Czy my możemy napisać scenariusz naszego życia? Owszem. I to bardzo często czynimy. Bardzo. Ale przekonujemy się, że jeśli On jest inny od tego Bożego, to zawsze mamy pod górkę. Więc przychodzi taki moment, on teraz jest. Właśnie. W tych miesiącach, w tych latach, kiedy poważnie zaczynamy myśleć, jaki ten Boży scenariusz jest. Czegóż On od nas pragnie, Bóg. On tej tajemnicy, rzecz jasna, nie chowa. Bardzo chętnie ją odkrywa. Jednym z takich etapów odkrywania naszej drogi życiowej to jest stanięcie przed obliczem Matki, bo jeśli by zdefiniować jej rolę w naszym życiu, ba w życiu historii całej, w życiu ludzkości, to ona w zasadzie ma tylko jedno zadanie. Jedno. Tak pomagać każdemu z nas, żeby ta droga zmierzała do nieba, czyli do Pana Jezusa. To jest jej główne i jedyne zadanie. Więc przychodzimy tutaj po naukę, po mądrość, bo mądrość jest czymś znacznie ważniejszym niż nauka. Jak to zdobyć? Jak się do tego jakby dobrać? Otóż, kiedy stajemy przed Matką Bożą, to ona nas poucza przynajmniej na dwa sposoby. Patrzymy na jej życie I staramy się naśladować. I korzystamy ze słów, które wypowiedziała, które uważamy za mądre. Nawet możemy powiedzieć, że są jakąś esencją mądrości. Dla pewnego porządku powiem, że słów jest zdecydowanie mniej niż czynów, jeśli chodzi o Matkę Najświętszą. I to jest dobra nauka, choćby z tego względu. My także w życiu powinniśmy więcej czynić niż mówić. I bardziej jesteśmy przekonywujący poprzez czyny, a nie przez słowa. To też dzisiaj, co zresztą jest prawdą, kiedy się mówi, że w świecie jest całe mnóstwo nauczycieli, ale proszę nie odnosić tego do naszych pedagogów, bo to nie w tym sensie. Tylko tych, którzy mają dużą łatwość w pouczaniu. Każdy z nas jest takim nauczycielem. A kogo jest mniej albo bardzo mało? Świadków. Czyli tych, którzy mówią mało albo w ogóle, ale po każdym czynie widać, o co im chodzi. Króciutko przyjrzyjmy się Maryi. Jeśli byśmy zaczęli od słów, to są trzy takie momenty, na które trzeba zwrócić uwagę. Oczywiście wszystkie są ogromnie pouczające. Kiedy się z Matką Bożą spotykamy po raz pierwszy? W scenie zwiastowania. A tak dla praktyki powiem, jeśli byście chcieli się tak naprawdę dobrze zapoznać z osobą Matki Najświętszej, to wystarczy dobrze zapoznać się z Ewangelią wedle świętego Łukasza. Bo on jest takim najbardziej, powiedziałbym, serdecznym piewcą chwały Maryi. Ciekawa rzecz. On nigdy nie widział Matki Najświętszej.
Ale świadectwo innych sprawiło, że on się tą osobą zachwycił. To także jest bardzo pouczające. My nie musimy wielu rzeczy dotknąć, ale swoją postawą możemy bardzo wpłynąć na innych ludzi. Postawą. No, nie ma wątpliwości, że i w jedną, i w drugą stronę możemy kogoś sprowadzić na bardzo niebezpieczne drogi swoją postawą, jak i też prowadzić do Królestwa Niebieskiego. No ale nie zbaczajmy z drogi. Więc jeśli chodzi o pouczenia płynące od Matki Bożej, to pierwsze to przy scenie zwiastowania. Kiedy już się to wszystko dokonało, kiedy Maryja usłyszała, czego pragnie od niej Bóg i kiedy przyszło to pierwsze takie oszołomienie, no bo przecież wyobraźcie sobie, teraz do maturzystek mowa. Przecież wy jesteście już osoby dorosłe. A Maryja też była dorosła, tylko w tamtych czasach, w tamtej strefie ona może miała 16-17 lat. Więc miała prawo, mimo że była napełniona łaską Ducha Świętego, zapytać o to i o tamto, ale ostatecznie to jest ważne. Jeśli Pan Bóg wyraźnie ode mnie tego pragnie, to przecież nie wypada, żeby nie dobierać jakichś pokrętnych słów. Po prostu nie wypada odpowiedzieć nie. I ona tak mówi: niech mi się stanie według Twego słowa. Basta. I na tym się sprawa kończy. Jakie to proste. Proste jest wtedy, kochani, kiedy ma się zaufanie do Pana Boga. Ona je miała. I my też mamy. Może się trudno nam jakby do tego w pełni przyznać. Ale tak postępujmy w życiu. Tu nie ma innej filozofii. Jeśli czujemy, że sprawa pochodzi od Boga i nawet jeśli to się w naszym umyśle jakby nie mieści, a serce podpowiada, że to jest prawdą, to trzeba prosto mówić: Panie Boże, prowadź i na tym koniec. Druga mądrość, drugie pouczenie. Przypominacie sobie Magnifikat. To jest, powiedziałbym, wylanie duszy Maryi, hołd uwielbienia wobec Boga za wszystkie dobrodziejstwa, które jej uczynił. Ona wypowiedziała to wobec swojej cioci, świętej Elżbiety. Jak się do tego mamy ustosunkować? To jest bardzo praktyczna scena, która nam podpowiada, no, życie nie składa się tylko z próśb i przepraszań. No bo zobaczcie, proszę jakby dokonać pewnego rozrachunku z tą naszą relacją do Pana Boga. Ale i do ludzi to samo robimy. My ciągle jesteśmy nastawieni na proszenie, trochę na przepraszanie. A Pan Bóg pragnie nas umieścić zupełnie w innej relacji. Niech nasze życie będzie ciągłym uwielbianiem Boga. I to Maryja w tej drugiej scenie nam podpowiada. Więcej niech w nas będzie tego uwielbiania. I trzecie, takie werbalne odezwanie się Maryi, ostatnie zapisane przez ewangelistów, no to tak dla, prosiłbym o podpowiedź z drugiej strony. Podpowiem tylko, że już więcej Maryja nie wypowiedziała ani słowa, które by zostało zapisane na kartach Ewangelii. Tutaj z tej strony cicho. Słucham? Czy coś Matka Boża mówiła we wniebowzięciu, to ja nie pamiętam. Ale może czegoś nie doczytałem. Dzisiaj były te słowa czytane w Kanie Galilejskiej. Zróbcie wszystko, cokolwiek Syn mój wam powie. Czy to nie jest logiczne? Zakończyła sprawę, doprowadziła do tego momentu i co tutaj więcej mówić?
Jest Zbawiciel, postępujcie wedle Jego nauki. Co jeszcze możemy do tego dodać? Nic. A więc kierujemy się mądrością słowa, które wypowiedziała Maryja. To proste. A teraz przykłady życia. Zaczynamy znowu od zwiastowania. Nie ma wątpliwości, że zrozumiała, że nie ma i nie będzie już takiego wyróżnienia, jakie ona otrzymała, stając się matką Zbawiciela. No to proszę teraz napisać scenariusz, kiedy dowiadujemy się, że ktoś nas wyniósł na piedestał, obdarzył wielką godnością. Odpowiedź jest prosta w normalnym życiu. No to ja im teraz pokażę. Wszystkie narody klękajcie. Jam jest. Jak się zachowuje Matka Zbawiciela? I tu już nie ma żartów. Pierwsza decyzja po uświadomieniu sobie, że jest tak przez Boga umiłowana, sprowadza ją do pozycji służącej. I na tym polega wielkość. Od razu ewangelista, żeby to uwiarygodnić, umocnić, specjalnie tam poszła pospiesznie. Niektórzy dowcipnie mówią, tam jest napisane z pośpiechem, czyli dwie osoby poszły. Nie, ten pośpiech to nie jest osoba, dlatego poszła pospiesznie, szybko, żeby służyć. I to się nam potem rozjaśnia, bo Pan Jezus, kiedy rozpoczął nauczanie, to co raz przypominał, że wielkość człowieka mierzy się miarą jego postawy służebnej. I zobaczcie, jak konsekwentnie to robił. I kiedy już dochodził do tego apogeum swojej tutaj misji odkupieńczej, to dokonał właściwie największego czynu służebnego, a myślę tutaj o jakim wydarzeniu. Razem odpowiadajmy, bo to się inaczej potem jakoś układa w sercu. O jakim wydarzeniu teraz mowa?
Obmyciu nóg apostołom, bo za chwilę była ostatnia wieczerza, a więc rozpoczynał się ten najważniejszy moment misji zbawczej. A jakież to dla nas jest ważne w życiu? Jaki piękny jest człowiek, który umie z siebie dawać. Gdyby tutaj między nami znalazł się naprawdę wprawny artysta, który by mógł przełożyć te dwa obrazy na płótno i namalować człowieka, który nie chce służyć, tylko aby jemu służono, to by namalował twarz taką zaciętą, ręce grabiące do siebie. Krótko mówiąc, obraz paskudny, jak tylko można sobie wyobrazić, a on odzwierciedla wnętrze ludzkie. A to, co reprezentuje Maryja, jest cudowne. Gest dłoni otwartej. Boże, spraw, abym to, czym zostałem, zostałam ubogacona i cieleśnie, i umysłowo, i duchowo, mogło być na służbę bliźnim. Tego się uczmy. Potem jest scena, kiedy Jezus ma lat 12, spotykamy się ze świętym Józefem, z Matką Bożą. Oni podążają do Jeruzalem. Co ta scena chce nam powiedzieć? To już tutaj, drodzy moi, trochę wykraczamy jakby ponad ten wiek, a w zasadzie jesteśmy na krawędzi dwóch wielkich spraw. Po pierwsze, chcemy przez tę scenę spojrzeć na zadania wychowawcze naszych rodziców i wszystkich, którzy za nasze wychowanie są odpowiedzialni. Więc kiedy Jezus dorasta, kiedy już coś zaczyna rozumieć, a w obrazie tego Jezusa odnajdujemy każdy siebie, to odpowiedzialni rodzice, wychowawcy, pedagodzy, opiekunowie, kogo by tam jeszcze nie wymienić, powinni ukierunkować życie tego młodego człowieka na Pana Boga.
A teraz weźcie to do serca jako młodzi ludzie, przed którymi za chwilę będzie realizacja powołania do tego, aby być, jak ojciec Jan mówił, aby być mężem, żoną, ojcem i matką. I będziecie mieć tę odpowiedzialność i wobec współmałżonka, i wobec potomstwa. Zadbajcie najpierw o Królestwo Boże, a wszystko inne będzie wam dodane. Tego uczy Matka. I dzisiaj, jak ksiądz profesor Tomasz mówił o tych wszystkich tragizmach ludzkich, to bardzo proszę dzisiaj, nie ma problemu, <clears throat> choćby wieczorem tam kliknijcie, żeby wam się pokazał obraz świętego Józefa z Sanktuarium Kaliskiego. I zobaczycie, bo ta scena w naszych polskich warunkach, ta scena Jezusa prowadzonego do Jerozolimy jest sportretowana w tym kaliskim obrazie. Taki mały brzdąc, sześcioletni, podpowiedział mi kiedyś, żebym zwrócił uwagę, jak Jezus jest szczęśliwy na tym obrazie. Dlaczego jest szczęśliwy? Bo ci rodzice przy nim są jak filary. Filar to jest ten element budowli czy konstrukcji, który zabezpiecza. I właśnie jesteśmy postawieni przy drugim człowieku, aby go zabezpieczyć, żeby mu pomóc. Ile się z tej sceny możemy nauczyć. I kochani, po to przychodzimy tutaj i po to stajemy przed Bogiem, żeby umieć spojrzeć na rzeczywistość zupełnie innymi oczyma. I zobaczcie, tylko takie krótkie dotknięcia, ile w praktyce mogą nas nauczyć i jakie to jest ważne. I tak próbujmy element po elemencie zgłębiać święte księgi, które dane są ku naszemu pouczeniu, bo to jest Słowo Boże, dane ku naszemu pouczeniu, żebyśmy byli mądrzy.
I żeby kiedyś była taka szansa, iż Matka Boża odwdzięczy się nam pewnym powiedzeniem. Jakie to powiedzenie? Jaki był refren psalmu? No, przynajmniej śpiewająca niech powie. Tyś wielką chlubą naszego narodu. To jest pieśń nasza, wyśpiewana wobec Maryi. To nie są słowa Pisma Świętego, nie. To już jest twórczość literacka nasza, która jest dodana jako refren do psalmu. A Matka Boża chciałaby powiedzieć, i z tym się rozstaniemy w tej części, o nas, o każdym, Tyś wielką chlubą tej ojczyzny, tej rodziny, tego środowiska, tego miasta, tej wspólnoty, tej rodziny, tego Kościoła. Amen.